Adam, wiesz, jedna rzecz nam została do załatwienia, bo uważny widz Motośladu, automotośladu zauważył pewnie, że rozmawialiśmy o trzech urządzeniach, a w poprzednim odcinku pokazaliśmy tylko dwa urządzenia, zapaliliśmy różne samochody, ale ten najbardziej wypasiony sprzęt nie brał udziału w całym pokazie. Wszystko to dlatego, że pogoda się kończyła, kończyło się słońce, światło, musieliśmy przerwać ten test. No i dzisiaj mam wrażenie, Adamie, że coś się zadzieje.
Znaczy ja myślałem, że to latarka taka jest, ale dobra latarka, bo grube kable ma, nie?
<laughs> Dokładnie.
Ale to okaże się, że latarką coś będziemy zapalać, tak?
No właśnie, ja liczę na ciebie, że znajdziesz jakieś urządzenie na placu, jest tego tu bardzo dużo, urządzenie, które zadziała. Ja już pomijam to, że ta latarka rzeczywiście jest latarką, bo zobacz, tutaj z boku masz taką latarę i to bardzo konkretną.
O.
A to trzeba chwilę przytrzymać. Masz drugą latarę. Dobrze, to jeszcze nie jest radio, ale kto wie, może w najbliższej przyszłości.
Nie no, wejście USB jest, także tutaj, no jest wyjście, także spokojnie, ja myślę, że to zagra jakoś nam. Zobaczymy zaraz, może jakiś samochód taki większy, ciężarowy.
Spróbujemy zapalić ciężarówkę, zobaczymy, co z tego będzie. No to idziemy szukać takiego auta na twoim placu.
Idziemy, latarkę zapalam, latarkę i będziemy szukać, gdzie jest latarka.
Oczywiście, szukamy. Tak jest. Adam, że wybrałeś chyba jakiś taki bardzo gruby kaliber, no ale spróbujmy.
No nie wiem, czy zapali. Radziecki sprzęt, on no nie palił tutaj ze 3 miesiące, ale zobaczymy. Ja myślę, że jeżeli to jest urządzenie, które mówisz, że podoła, to ja kupuję następne 4. Dobra?
No i bardzo dobrze, zobaczymy. Bez Waldemara się nie obejdzie, za chwilę pojawi się Waldemar, który zaatakuje.
O. No i co, nie wierzyłeś? To jest niemożliwe wręcz.
Słuchaj, kontrolki mi się nie świeciły, możemy to powtórzyć jeszcze raz. Ja jestem w ogóle w szoku, no.
Zobacz, nawet przewody się nie nagrzały. <laughs> To jest czad.
No przewody lekko ciepłe są, ale no jest zajebista sprawa.
I to naprawdę działa. Ja jestem pod dużym wrażeniem, ja powiem szczerze, jak zobaczyłem tego Kraza, to myślałem, że będziemy pchać. Takie pudełeczko żyje. Dzięki bardzo.
Pierwsza próba odbiło, kurde, ale to może, wiesz, styki jakieś, no a druga poszedł, no jak z burzy.
I tak to właśnie wasza wiara w urządzenia, które pozornie wyglądają niepozornie, dają radę.
Jak z burzy. Może pokażmy, jak to wygląda przy bateriach, nie? Zobacz. To zawiodło, a to dało radę.